Dziś zrecenzuję film, który z pewnością poprawi Wam dzień i doda wielu barw do szaro-burej rzeczywistości. Mowa o animacji Trolle trzy, czyli w oryginalnej wersji Trolls Band Together. Premiera miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a cały film trwa godzinę i pięćdziesiąt minut. To animacja prosto z U S A, wyreżyserowana przez Walta Dohrna i napisana przez Jonathana Aibela. A teraz uwaga! Poppy i Mruk są oficjalnie parą. Romantycznie, prawda? Zanim zaczniemy, mała uwaga. Jeśli nie widzieliście jeszcze tego filmu, spodziewajcie się spoilerów. W porządku. Skoro zostaliście, to znaczy, że jesteście gotowi na dawkę krytyki, humoru i oczywiście trolli. Po dwóch filmach pełnych przyjaźni, flirtów i mnóstwa muzyki, Poppy i Mruk są teraz oficjalnie razem. Ale uwaga, bo Mruk ma sekretną przeszłość. Jonathan Aibel, scenarzysta, zrobił tu kawał dobrej roboty. Scenariusz jest spójny i trzyma w napięciu od początku do końca. Nie jest to tylko kolejny film kierowany do dzieci, ale produkcja, która z pewnością przyciągnie również dorosłych. Nie ma tu miejsca na nudę. Każda scena jest przemyślana i ma swoje znaczenie. Co więcej, film zaskakuje kilkoma twistami, których mogą nie zauważyć nawet nawet najbardziej doświadczeni kinomaniacy. Aibel zdecydowanie wie, jak zaciekawić widza i jak utrzymać jego uwagę do samego końca. Anna Kendrick jako Poppy i Justin Timberlake jako Mruk to duet, który sprawdza się znakomicie. Ale nie tylko oni. Camila Cabello, Eric Andre, Amy Schumer i reszta ekipy również dają czadu. Widać, że wszyscy aktorzy są w pełni zaangażowani w swoje role. Nie ma tu pustych, jednowymiarowych postaci. Każdy z bohaterów ma swoją historię, swoje motywacje i swoje momenty. Nawet postacie drugoplanowe mają swoje pięć minut, co dodaje filmowi głębi i sprawia, że jest on bardziej realistyczny. Aktorzy dubbingowi stoją na najwyższym poziomie, a każdy z aktorów wnosi do swojej roli coś unikalnego. Nie można też zapomnieć o chemii między postaciami, która jest wręcz namacalna. Animacja jest kolorowa, żywa i pełna detali. To prawdziwa uczta dla oczu. Efekty specjalne również nie pozostają w tyle, dodając filmowi głębi i realizmu. Nie jest to tylko zwykła animacja, ale prawdziwe dzieło sztuki. Kolory są nasycone i żywe, a postacie i tła są tak szczegółowe, że można by je godzinami podziwiać. Efekty specjalne, takie jak magia czy eksplozje, są wykonane z dbałością o każdy, nawet najmniejszy szczegół. To wszystko sprawia, że film ogląda się wyjątkowo przyjemnie. Nie można też zapomnieć o świetnym montażu i kamerze, które dodają dynamiki i sprawiają, że akcja na ekranie jest jeszcze bardziej emocjonująca.
Ścieżka dźwiękowa to kolejny atut tego filmu. Utwory są wpadające w ucho i doskonale komponują się z akcją na ekranie. Nie jest to tylko zwykła ścieżka dźwiękowa, ale prawdziwa symfonia, która dodaje filmowi głębi i emocji. Każdy utwór jest przemyślany i pasuje do momentu, w którym się pojawia. Nie ma tu przypadkowych piosenek czy dźwięków, wszystko ma swoje miejsce i znaczenie. Film jest pełen humoru i emocji. Balansuje pomiędzy komedią a głębszymi uczuciami, co sprawia, że jest to film, który można obejrzeć z przyjemnością w każdym wieku. Nie jest to tylko zwykła komedia, ale film, który ma coś do powiedzenia. Jest tu miejsce na śmiech, ale i na refleksję. Postacie przeżywają różne emocje, od radości po smutek i widz może się z nimi utożsamiać. Nie ma tu tanich żartów czy przerysowanych emocji. Wszystko jest na swoim miejscu i ma swoje znaczenie. Odbiór filmu jest generalnie pozytywny. Krytycy chwalą zarówno fabułę, jak i wykonanie. To film, który z pewnością zostanie zapamiętany na długo, mówi Peter Travers z Rolling Stone. Ale to nie tylko opinia krytyków. Również widzowie są zachwyceni i film zbiera bardzo dobre recenzje. Nie jest to tylko kolejna kolorowa animacja, ale film, który z pewnością zostanie zapamiętany i doceniony również przez dorosłych. Trolle trzy to film, który warto zobaczyć. Jest kolorowo, wesoło i emocjonująco. Czy warto iść do kina? Zdecydowanie tak. Nie jest to kolejna bajka, ale film, który można obejrzeć w każdym wieku. Jest tu miejsce na humor, emocje i refleksję. Postacie są dobrze napisane i zagrane, a fabuła trzyma w napięciu od początku do końca. To już koniec mojej recenzji. Jeśli macie jakieś uwagi czy pytania, śmiało piszcie w komentarzach. A teraz do zobaczenia na kolejnych filmowych przygodach. I pamiętajcie, życie jest zbyt krótkie, żeby oglądać złe filmy, więc wybierajcie mądrze i bawcie się dobrze.